Run.
Siemano, witajcie. Dawno mnie na tym YouTubie nie było, dawno żeśmy się nie widzieli, ja was dawno nie widziałem, wy mnie dawno nie widzieliście. Jestem MKurowski, znacie mnie i to jest kolejny odcinek takich odległych odcinków w nazwie Pogaduchy, czyli wiadomo, będę mówił o tym, co będzie nowego wpływało na kanał, nowe serie. Po pierwsze taka rzecz, jeżeli pod tym wbi-, jeśli pod tym filmem wbijecie odpowiednią ilość łapek w górę, no to coś dla was zrobię. Takiego fajnego, myślę, że wam się, mam, <laughs> myślę, że wam się to na pewno spodoba. Ale o tym dopiero na koniec, żeby was zaciekawić, żebyście oglądali do końca, bo to będzie dość ciekawy, ciekawy film dla tych, który, który, którzy chcą wiedzieć więcej, co się będzie teraz działo. Drugie, musicie wiedzieć, ludzie, że nasza ostatnią współpracę z nowym youtuberem jest na podobnym poziomie co ja, jest młodszy ode mnie, ale my się myślimy, że to będzie dobry duet, już rozmawialiśmy, dogadywaliśmy się na różne tematy i będzie wspólny odcinek, który będziemy we dwóch, gdzie, który będziemy nagrywać. Oczywiście link do jego kanału macie w opisie, czytać opis. No i pozdrawiam AXER T V, to jest właśnie ten youtuber, którym będziemy robić odcinki. Pozdrawiam go, mamy w planach już pewne rzeczy. Druga rzecz, albo trzecia, nie, druga co jest. Ludzie, wasza ulubiona seria MKurowski and Blacha przynosi mi niewie, niesamowite sukcesy, niesamowite wrażenia. Te łapki w górę, które dajecie, na przykład pod Cetyną sto trzydzieści. sto trzydzieści chyba. Tak sprawdzałem, chyba sto trzydzieści. Pierwsza część fasolek. sto, ponad sto dziesięć chyba. Ale nie będę... Tak, sto dziesięć na pewno. Ponad. Druga część fasolek. dziewięćdziesiąt dwa chyba. Ale więcej, ponad dziewięćdziesiąt na pewno. Pogaduchy. Też chyba dziewięćdziesiąt łapek w górę albo osiemdziesiąt osiem. Nie wiem. Coś osiemdziesiąt osiem albo dziewięćdziesiąt. Potem Q and A. Ludzie, i tu jest też pytanie. Q and A. Q and A. Ludzie pytali się mnie, kiedy następny Q and A. Następny Q and A będzie wtedy. Łapki są, tak? Łapki było mówione, że za tyle i tyle łapek będzie kolejny Q and A. Ale oczywiście, ale jeśli chcecie ten Q and A, no to muszą być pytania. Także ludzie, pod tym filmem, jeśli chcecie drugi Q and A, drugi odcinek z Q and A-em, muszą to być pytania, tylko zapamiętajcie, mają być to nowe pytania, inne kompletnie od tych, co były wcześniej. Więc wiadomo, piszcie tutaj oraz na grupie na fejsie, do którego link macie w opisie, ale głównie pod tym filmem się będą liczyły pytania. I tam też w sumie, ale bardziej mi zależy, żeby było tutaj. Dobra, no i oczywiście te łapki w górę w tym Q and A też bardzo dużo. To są dla was wielkie podziękowania za to, że tak, że tak to motywujecie tą pracę. Bardzo za to dziękuję. Oczywiście z Blachą doceniamy, doceniamy to, co, to, co, to, co robicie pod tą serią. Bardzo nas to cieszy.
I też wam dziękuję za, za pozostałe filmy, za te łapki w górę, za te gry. Gry już może nie są tak popularne, jak były kiedyś. To widać, że to, że gry trochę już nie, nie są tak popularne, jak były. One się stały takie mniej popularne. Także co? No i teraz ludzie, jeśli pod tym filmem wbijecie pięćdziesiąt łapek w górę, zrobię dla was karaoke. Do wyboru macie dwie piosenki. Closer albo Shape of You. Te piosenki macie do wyboru. W komentarzach piszecie tytuł piosenki i ta piosenka dostanie więcej komentarzy, czyli na przykład tam będzie pięć komentarzy Shape of You, to by, a Closer będzie trzy osoby na przykład, to bierzemy wtedy Shape of You. I tylko to śpiewamy, bo będzie ich więcej. Im więcej, im więcej komentarzy z tym tytułem piosenki, tym jest pewność, że tą piosenkę wybiorę. Także to od was zależy, ile, ile komentarzy będzie z tym. Poczekajcie, ktoś mnie woła. No dosłownie dwie minuty. Co? No. Także znacie, jeszcze raz wielkie dzięki za te, za te łapki w górę. Mam nadzieję, że wam się to spodobał ten film. Dawno mnie na tym YouTubie nie było, naprawdę ostatni film był miesiąc temu i zamiar, trzeba, trzeba wrócić do tego, także łapki w górę. Aha, pięćdziesiąt łapek w górę, to, to dobra. To ludzie, w takim razie dzięki za oglądanie tego odcinka. Ciśnij wielki guzik, jeśli ktoś nie dał sub, suba, wciśnij ten wielki guzik subskrybuj, żeby być na bieżąco z każdym filmem. I oczywiście o dzwoneczku też przypominam, żebyście pamiętali. Jeszcze raz wielkie dzięki. Trzymajcie się, a także ziomeczki, tu jest subskrypcja kanału. Tu jest jakiś losowy filmik chyba. A tu będzie proponowany filmik. Także któryś z was chciałby coś oglądnąć, wiecie co macie klikać. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.